Cześć, dziś w najnowszym nowym odcinku zajmiemy się miejscem chyba tych czarnoksiężników, czy coś tych czarodziei z ciemności. I tu mamy tak. I tu jest przybycie. Także lecimy. A, bo to jest od jednego do trzech tych.
W czasach kryzysu ludzie szukają odpowiedzi u swoich przywódców. Lecz odkąd odarto nasze niebo z planet, mogę tylko zaoferować więcej pytań. Teraz, gdy Mars wrócił, nie wiem, od czego zacząć.
Aha, to na Marsie jesteśmy. Uuu. Może być ciekawie.
Gdzie ona jest?
Twoja teoria była prawdziwa. To relikt piramid, bez wątpienia.
Jest raport z Marsa.
Potrzebuję czasu.
Kombinat się mobilizuje. Musimy umocnić obóz!
O kurwa, co to jest? Jaka machina wojownicza. Bojowa znaczy.
Zaczekaj. Chyba mają inny cel.
Tak, ale jaki?
O kurwa.
Savathun.
Savathun nie była. Też jakaś tam czarnoksiężniczka. Wiedźma jakaś? No czarnoksiężnik to nie, bo to rodzaj męski. To bardziej chyba pod ten. Aha, to ja mogę sobie wybrać, tak? Zostań legendą. Dobra, to weźmy odwagi. Let's go. Ciekawe, czy mogę dodać. A, za późno.
To w tym odcinku zrobimy Jestem legendą. Czy odwagi, przepraszam, a zostań legendą to weźmiemy sobie w następnym odcinku tytuł jak ten. Jak taki film był. Jest na Netflixie jeszcze nawet chyba. I na HBO właśnie Jestem legendą. Fajny film, polecam. Jak ktoś lubi takie filmy katastroficzne czy katastroficzne. Właśnie z takim końcem świata, że tam ostatni człowiek zostaje, tam są wszędzie zombie i tak dalej, to polecam, taki fajny klimat.
Strażniku, Eris i ja zakładamy bazę operacyjną ukrytych w pobliżu kolebki. Podaj swoją lokalizację.
Aha.
Jesteśmy na jakimś polu uprawnym.
To, co widzicie, to okno ukazujące Złoty Wiek. Mars powrócił z niestabilnościami temporalnymi, a obecność Savathûn w tym miejscu nie jest przypadkowa.
A jak to się robiło?
Sądzimy, że ponowne pojawienie się Marsa wywabiło ją z ukrycia.
Wezwanie tego.
Nasz wywiad twierdzi, że może być osłabiona.
Aha, nie mogę wezwać. Mhm.
Flota kombinatu blokuje trasę przelotu do jej statku. Musicie jakoś tam się dostać i wytropić Savathûn.
To może być nasza jedyna szansa na skuteczny atak.
Okej. Da się zrobić. Gdzie to jest? To jest tam gdzieś. Czy ja już mogę wezwać? O kurwa. Się porobiło. Przeładuj. Się tam skrywają, ale... No wychyl łeb. Dobra, jak nie tak, to i zrobimy to inaczej. Dzień dobry. No. O kurwa, co to jest? Ja mam to jakoś umieścić? Aktywuj.
Padaj na bambus. Dobrze, Wait, gdzie ja mam iść? A tu przez to? Co to teleporter jest? O kurwa!
Kombinat szykuje wielkie działo.
Ale faza.
Mam pomysł. Wejdź do środka i doprowadź mnie do konsoli.
Kurwa, zajebisty plan. Jak do środka? Po czym mam to na bambus? Już poszło. Jak ja mam cię przeprowadzić, kurwa, do środka?
Podprowadź mnie do konsoli. Sprawdźmy, jak działa to działo.
Aha, czyli tu. Uuu.
Słyszałem, że Savathun ukryła się dzięki Królowej Przebudzonych, Marze Sov. Zatem dlaczego wychyla się ponownie tak szybko?
Okej.
To dość nieostrożne jak na boginię przebiegłości.
A, to ta boginia jest. A, i wszystko jasne. Kurwa.
Dobra, mam to. Potrzebujemy paliwa, zasilania i kontrolowanego pocisku.
Kurwa, no zajebiście.
Oczywiście pociskiem będziesz ty.
Aha, no to spoko.
Wiem, co sobie myślisz, ale zaufaj mi. To zadziała. Moje plany zawsze działają. Zacznijmy od otwarcia przewodów paliwa.
Kurwa, czego? Gdzie?
No ja pierdolę. Coś mi tu strzelało? Ała. Gdzie to jest? To to? Nie, to? Nie, nie to. Gdzie są te przepływy paliwa? Tam masz? O kurwa. Ty, no dobra. Nie, jeszcze gdzieś dalej. Ale się wjebałem. Kurwa, jebana twoja mać. Zgin, przepadnij. Co to? Nie podoba mi się to. Dobra, padło. Jakie wielkie kurwa klucze. Czemu, jak mam wejść? Aha, ten, no dobra.
Jeden otwarty, strażniku. Został jeszcze drugi.
Jeszcze jeden jest, dobra. Leżeć. Co to do mnie strzela? Kurwa. No, tego się nie podoba. Kurwa. On, odejdź. Psik. Spadaj na dół. Dobra. Jakoś to idzie. No zdychaj, no ile w ciebie można ładować? Następny przyrost ma. Dobra. Ui, do przodu. Dobra, tu mamy kolejny klucz. I gdzie on jest? Tam. Czyli to idzie tam. Dobra. Mnie tu nie ma. Proszę się odsunąć ode mnie. No montuj ten klucz, kurwa.
Dopływy paliwa otwarte.
Dobra, to wracamy. <laughs> Jaka muzyka w ogóle. I dobra, gdzie ja mam iść dalej? A, z powrotem tam, no dobra. Uznajmy, że to jakoś wyszło. Spierdalamy. Kurwa. No i gitara. I... Oj, gdzie to jest? Tam.
Teraz generatory.
Co? Jakie generatory? Które to?
Kurwa. Stąd jest tam. Uuu. Uuu. No i? To już, tak mam rozumieć. No to wracamy. O kurwa. Ała.
Gdybym ja był bogiem przebiegłości, nie pojawiałbym się w wielkim okręcie. To jakby wołać: hej, tu jestem, chodźcie mnie zabić. A może Savathun bierze nas za byka i powiewa czerwoną płachtą?
No w co nieco... Kurwa, jak ja tu przeszłem? Halo. Okej, ja muszę tędy się jakoś tam. Pytanie. Okej, czekaj, my teraz tak. Pójdźmy tu. Siebie się pozbędziemy. I każemy iść tu. I tam. Tylko kurwa jak? Którędy? No tu zamknięte, tu jest to. Tu są te silniki. Przejścia brak.
Chyba, że tu na siatkę jakąś kurwa ja mam wskoczyć? Ja mam tam iść tu jakoś ten. A mogłem wiedzieć kurwa w jaki sposób ja mam to przejść? Bo z powrotem tu pewnie nie skoczę, prawda? No nie. No co ewidentnie tu jakoś tędy. Tu spadnę. Może tam. Tędy. No coś tak jak ten desen, tylko teraz tak. Aha, i teraz tam, no dobra. Aha, to taki, no dobra. Udało się. Oj.
Do uruchomienia windy kombinatu noszą je przy sobie.
Co żeś mi kurwa powiedział? Jakbym to jeszcze wiedział, którzy to. Chyba ci. Tak. Dobra, mamy jeden. A drugi gdzie będzie? Dobra, potrzebny jeszcze jeden. Ty? Nie ty. Tam jesteś. Widzę cię. Chodź tu. Kurwa, no nie o to mi chodziło. Spadać.
No zdychaj, no ile w ciebie można kulu pakować. O, dobrze idziesz w moją stronę. Ała, kurwa.
Podejdźmy do konsoli. Aktywuję windę.
Gdzie ta konsola? Kurwa. Dobrze. No tu. Chyba tak? Nie, tu? Nie, no tu.
Winda jest aktywna. Musimy jeszcze tylko dostosować trajektorię.
Skrzyneczka i lżeć. Tu jeszcze coś leży? Dobra, chyba wszystko pozbierałem. No, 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 no. No. Halo. Kurwa, no. Aha, to się samo otworzyło, no dobra. I gdzie ja mam się teraz dostać? Do windy? Tak ja, no jakby. O, i gitara. Siu! I w górę. Jeszcze? Jeszcze wyżej.
Szukając schematów działa, zauważyłem rozkazy wymarszu wydane przez Kajat. Chcę dołączyć Marsa do terytorium kombinatu.
O kurwa. Jak mnie wydupcył. Chodź tu. Kurwa, zaleciał mi.
Dobra, działo jest... Nie przejmuj się, nic ci się nie stanie.
Oho.
Ale na wszelki wypadek będę gotowy cię ożywić.
Nie. Nie jestem przekonany co do wystrzelenia mnie.
O ile wiem, nigdy wcześniej żaden strażnik nie pojawił się na statku Savathûn. Albo zaprasza nas na pokład, albo jest tak słaba po spotkaniu z królową Marą, że stała się nieostrożna.
Oj, oj.
Mam nadzieję na to drugie, ale nie stawiałbym na to.
Dobra. Spokojnie, twoja szczechana. Jak ja mam się dostać? A, no dobra. Oj. Nie podoba mi się to. Ja lecę! Ja lecę! Dobra.
Ikoro, jakby inny strażnik był tu przed nami.
To niemożliwe. Być może działamy